Cześć! Tym razem nagrywam film, który w zasadzie można powiedzieć jest elementarnym zbiorem informacji, wiedzy, bez której nie ruszymy w kontekście wolności finansowej ani kroku do przodu. Co mam na myśli? To znaczy w tym filmie pokażę Ci, jak właściwie gospodarować aktywami i pasywami. Być może dla osób, które są aktywnymi inwestorami w nieruchomości, ta wiedza nie będzie niczym nowym, z tego względu, że decydując się na inwestowanie w nieruchomości, no trzeba się tego dowiedzieć, trzeba tą wiedzę posiąść. Natomiast bardziej ten film kieruję do wszystkich osób, które myślą o tej wolności finansowej kiedyś tam w przyszłości, które są dopiero na starcie swojej drogi życiowej, które być może zastanawiają się, w jakim kierunku pójść, jeśli chodzi o inwestowanie, jeśli chodzi o zakupy w życiu, co kupować, czego nie kupować, co wynajmować. Także ten film jest dla Was. Pokażę Wam wszystko oczywiście na liczbach, tak żeby to było bardziej wiarygodne i pokażę Wam zarządzanie tymi aktywami i pasywami na bardzo prostych dwóch przykładach. Jednym z przykładów będzie własny dom, a drugim z przykładów będzie samochód. Będzie zakup samochodu bądź wynajem. Tytuł jest dość przekorny, ponieważ jak zdążyliście zauważyć, nazywa się Nie kupuj, wynajmij, ale najpierw kup i wynajmij. I teraz jakby w tym jednym zdaniu zawiera się cała idea tego, co chcę Wam przekazać. A mianowicie wszystkie pasywa w naszym życiu, wszystkie duże pasywa, takie jak mieszkanie, dom, samochód, być może nawet niedługo sprzęty, które macie w domu, takie jak zmywarka, pralka, etc. Wszystkie te sprzęty są pasywami. To znaczy, że wykorzystując je do bieżącej konsumpcji, musimy za nie płacić, ale tak naprawdę nie budują one naszego majątku, tak naprawdę zużywają się i tak naprawdę powodują, że po jakimś czasie nie będziemy czerpać z nich dochodów pasywnych, tylko będą naszym kosztem. Oczywiście ktoś może zapytać, jak to mieszkanie nie buduje majątku kupione na własność. Tak, buduje majątek, ale dopiero w momencie, kiedy możesz z niego czerpać dochody pasywne, tak naprawdę jest Twoim aktywem. Dopóki w nim mieszkasz, poniekąd jest Twoim pasywem. I teraz chcę Wam przedstawić taką najważniejszą ideologię. Najpierw zacznę od prostego bardzo przypadku, którego byłem świadkiem kilka tygodni temu w Krakowie. To znaczy znalazłem bardzo ciekawe ogłoszenie o sprzedaży domu. Dom bardzo fajny, na 10-arowej działce, około 300 metrów, mieści się pod Krakowem, kilkanaście kilometrów do Krakowa. I w ogłoszeniu była następująca informacja. Sprzedam taki dom za 1,5 miliona złotych, ale zaraz pod spodem była informacja lub wynajmę za 5000 złotych miesięcznie. I teraz postawię pewną tezę i będę się starał ją dalej obronić. Otóż nie opłaca się kupować nieruchomości, w których chcemy mieszkać. Co to znaczy? My chcemy mieszkać w fajnych, nowoczesnych mieszkaniach, w nowym budownictwie, w drogich zakupie, na fajnym osiedlu. Chcemy mieszkać w pięknych domach, rezydencjach, etc., etc.
Natomiast w jakich mieszkaniach nie chcemy mieszkać? No zapewne nie chcemy mieszkać być może w jakichś małych mieszkaniach, być może w jakichś w mieszkaniach, które są w centrach zatłoczonych miast, być może w mieszkaniach tak zwanej wielkiej płyty albo w starych kamienicach i tak dalej. To już jest kwestia gustu. Natomiast obserwując moich znajomych i ludzi, powiedzmy sobie, w takim młodym wieku, obserwuję, że jest tendencja do tego, żeby właśnie albo posiadać własny dom, albo posiadać fajne mieszkanie na nowym osiedlu. Teraz powtórzę jeszcze raz tą tezę, którą powiedziałem. Nie opłaca się takich mieszkań kupować, ani takich domów budować bądź kupować. Dlaczego? No, przyjrzyjmy się temu przykładowi. 1,5 miliona w zakupie, to znaczy, że musisz dysponować albo gotówką na poziomie 1,5 miliona, albo musisz dysponować zdolnością kredytową, plus jakieś tam oszczędności. I teraz zobaczmy, jeżeli kupisz taki dom, to ponosisz również wszelkie koszty codziennego użytkowania takiego domu, a te koszty są niemałe, ponieważ musisz kosić trawnik, musisz naprawiać bramę, jak się zepsuje, to się zdarza dość często. Mi na przykład kiedyś zapalił się komin, w związku z czym musisz później cały ten komin poddać renowacji, musisz usunąć tą usterkę, no i tych usterek jest dość dużo. Jeżeli jednak wynajmiesz taki dom, to wówczas nie ponosisz w ogóle kosztów związanych właśnie z tymi większymi naprawami. Zgodnie z polskim prawem wynajmujący ponosi tylko koszty związane z bieżącym użytkowaniem, natomiast wszelkie duże naprawy typu na przykład zepsuta brama garażowa, to już ponosi właściciel nieruchomości. W związku z tym rentowność wynajmu domów, fajnych, dużych mieszkań typu penthouse albo jakichś mieszkań w nowoczesnym budownictwie na nowym osiedlu jest po prostu niska. Na przykładzie z ogłoszenia wynika, że 5000 zł miesięcznie przy 1,5 miliona wartości domu daje nam zaledwie kilka procent. Średnio jest to 4-5% rentowności wynajmu. Natomiast zwróć uwagę inną rzecz. Gdybyś wynajął ten dom za 5000, nie wynająłbyś go za 5000. Dlaczego? Bo prawdopodobnie właściciel przy dłuższym okresie użytkowania zgodziłby się na wynajem po niższej kwocie. Myślę, że jeśli byście podpisali umowę na 5 lat, może nawet dłużej, to spokojnie jesteś w stanie ten dom wynajmować poniżej 5000, może nawet za 4000 zł miesięcznie. Ale skupmy się na kwocie 5000. Załóżmy, że co miesiąc masz teraz koszt na wynajem tej nieruchomości na poziomie 5000, ale jednocześnie zostaje Ci w zdolności kredytowej bądź w Twoich oszczędnościach 1,5 miliona złotych. Jeżeli te 1,5 miliona złotych zainwestujesz w inne nieruchomości, nie w te, w których chcesz mieszkać, ale na przykład w kawalerki, na przykład w mieszkania na pokoje, na przykład w nieruchomości komercyjne, albo być może jakieś garaże. No jest tych możliwości bardzo dużo. Ja nie jestem ekspertem od inwestowania, mocno siedzę w temacie, ale myślę, że spokojnie znajdziesz filmy na internecie bądź wiedzę, która mówi o tym, w co najlepiej inwestować, żeby osiągać rentowności na poziomie między 10 a 12%.
Co to oznacza? To oznacza, że mając 1,5 miliona, możesz, mówiąc kolokwialnie, wyciągnąć z tych pieniędzy, inwestując w inne nieruchomości, nawet, uwaga, 15 tysięcy złotych miesięcznie. Okej, powiedzmy, że wyciągniesz 12, weźmy 3 tysiące na inne nieprzewidziane wydatki, na remonty itd., itd. Więc jeżeli masz do dyspozycji nawet 12 tysięcy złotych, to oznacza, że mieszkasz w domu, który byś normalnie kupił, posiadasz nieruchomości, więc ten majątek cały czas, on nie uciekł, on się gdzieś nie zamortyzował, w związku z czym masz 5 tysięcy złotych, weźmy 4 tysiące za wynajem, więc 12 tysięcy minus 4 tysiące daje 8 tysięcy tego, co Ci zostaje ponad to, co byś miał, gdybyś kupił ten dom na własność. Czyli mówiąc krótko, zostają Ci dodatkowe pieniądze, zjadasz ciastko, masz ciastko, mieszkasz w domu, w którym chciałeś, a zostają Ci dodatkowe pieniądze. Oczywiście to jest spojrzenie tylko i wyłącznie z punktu efektywności zarządzania własnymi aktywami i pasywami. Nie poruszam tutaj całej masy kwestii, takich bardziej bym powiedział życiowych, typu przywiązanie do własności. Tak? Ten dom nie jest Twój i nigdy nie będzie, no chyba że go wykupisz kiedyś. Druga rzecz, być może masz mniejsze możliwości w przypadku domu wynajętego, żeby tam w tym domu sobie coś remontować po swojemu, ustawiać, wyposażać go i tak dalej. Natomiast pamiętaj o tym, że jeżeli wynająłeś taką nieruchomość na długi okres czasu, 5, 7, może nawet 10 lat, to pamiętaj o tym, że ten właściciel prawdopodobnie i tak będzie musiał zrobić remont po tym okresie, w związku z czym pewnie zgodzi się na włożenie w to jakichś mniejszych wydatków z swojej strony, czyli jakieś zmiany, przearanżowanie i tak dalej. Oczywiście w Polakach tkwi takie przywiązanie do własności. Tak? My kochamy własność, kochamy mieszkać tam w tym, co jest nasze. Natomiast z punktu widzenia wolności finansowej dużo szybciej dojdziesz do tej wolności finansowej, postępując właśnie w taki sposób. I tak samo ma się sytuacja co do mieszkań. Ostatnio w Krakowie na osiedlu Ruczaj znalazłem mieszkanie około 100 metrów w cenie wynajmu 4,5 tysiąca złotych. To samo mieszkanie albo bardzo podobne, gdybym chciał kupić, musiałbym dać około 1 000 000 złotych. No i mamy 1 000 000 złotych, 4 tysiące, różnica, mówiąc krótko, około 6 tysięcy złotych, gdybyśmy ten milion zainwestowali w inne aktywa. Więc to jest pierwszy punkt. I w tej części skupiam się właśnie na nieruchomości, żeby tylko pokazać Wam tak wstępnie, jak to może wyglądać. W kolejnym filmie przedstawię Wam, pójdę krok dalej, przedstawię Wam, że tak samo sytuacja ma się z samochodem. Ba, z samochodem nawet ma się dużo lepiej, ponieważ nie powinniście kupować samochodów na własność. Jeżeli myślicie o wolności finansowej, powinniście te samochody wynajmować. A co robić z pieniędzmi, które Wam zostaną, jeśli nie kupicie samochodu? Oczywiście zainwestować w nieruchomości. O tym opowiem Wam w następnym odcinku, w którym pokażę Wam na przykładzie BMW X5, dlaczego nie opłaca się kupować takich samochodów, dlaczego warto je wynająć i jak możecie po 2 latach wyjść na plus dzięki takiej transakcji.
Podobają Ci się moje filmy? Podoba Ci się ten film? Subskrybuj, naciśnij na dzwoneczek, udostępniaj. Być może więcej osób skorzysta i być może więcej osób zdobędzie swą wolność finansową znacznie szybciej, niż mogliby tego zrobić bez tych filmów. Dzięki, cześć.